Kiedy przed wakacjami jedna z komisji Rady Miasta wizytowała Arkonkę, zakończenie prac zapowiadane było na koniec sierpnia. Dziś termin ten wydaje się być śmieszny. Mamy koniec września i inwestycja jest w polu i bez wykonawcy. Firma Kornas zeszła właśnie z placu budowy. O powodach poinformował dziennikarzy wiceprezydent Szczecina Mariusz Kądziołka.
I dobrze pan Bogdan Kornas wiedział, że nie przedłużymy aneksem kolejnego terminu umowy, że jest w karach za to, że nieterminowo realizuje tą budowę. Mogę przypuszczać, dlaczego to zrobił, dlatego żeby uniknąć gwarancji jakości wykonania umowy, bo też taka gwarancja obejmuje, a dwa razy już uruchamiałem taką gwarancję i cztery razy spotykałem się z panem Kornasem, więc zarzut, że źle współpracuje mu się z miastem, jest dla mnie zarzutem chybionym.
Od kilku miesięcy magistrat naliczał wykonawcy kary za każdy dzień opóźnienia na budowie. Warto powiedzieć, że Arkonka miała być gotowa już pod koniec dwa tysiące dwunastego roku. Wielkie oczy zdziwienia władz miasta i Zakładu Usług Komunalnych, dlaczego inwestycja nie jest ukończona, są tu więc aktem nieszczerości. Od dawna było bowiem wiadomo, że wykonawca jest w fatalnej sytuacji finansowej.
Firma Kornas zalega również swoim podwykonawcom na kwotę około dwóch milionów złotych. Jest to około czternastu podwykonawców i to też pewnie jest problem, dlaczego chcą odstąpić od warunków umowy.
Co dalej z inwestycją? Magistrat chce, by Arkonkę dokończyła firma Blue Point, czyli firma, która dotychczas była współodpowiedzialna za budowę. Dlaczego nie wyłonimy nowego wykonawcy?
Rezygnacja też z wykonawcy, gdzie my już w tej chwili mamy tylko dwadzieścia procent do zakończenia tej inwestycji, jest o tyle z naszej strony jako inwestora niewłaściwa, dlatego że musielibyśmy zrealizować sprawę związaną z inwentaryzacją tego, co zostało zrobione. Jest to kilka miesięcy. Ogłoszenie, przygotowanie specyfikacji, ogłoszenie nowego przetargu. Mogłoby się okazać, że faktycznie tej naszej inwestycji, czyli Arkonki, moglibyśmy nawet nie ukończyć do czerwca dwa tysiące czternastego roku.
Dyrektor Zakładu Usług Komunalnych Andrzej Sumisławski znalazł się ponownie w fatalnym położeniu. Inwestycja nadzorowana przez Z U K jest opóźniona, a jej przyszłość jest niepewna. Tu pojawiają się pytania o nadzór nad Arkonką ze strony miasta.
Dzisiaj, dzisiaj będąc rano na budowie, spotkałem pracowników. Oczywiście nie ma podwykonawców, no bo oni są opłaceni, tak? I to jest, ta, to jest ten, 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 ten problem, gdzie, gdzie, firmy, gdzie firma Kornas nie realizuje płatności, dlatego, dlatego też tutaj jest sytuacja o pytanie o kondycję finansową firmy, choćby na innych kontraktach też, także no, czy my nie jesteśmy pierwszą z firm, pierwszym z miast, która może mieć problemy.
Skoro wszyscy wiedzieli, że firma Kornas ma problemy, to dlaczego miasto wyciąga wnioski dopiero teraz? Tu brakuje odpowiedzialnych za fiasko bardzo ważnej dla miasta inwestycji. Firma Blue Point deklaruje, że dokończenie Arkonki to dla nich sprawa honorowa.
Chcemy tą budowę bezwzględnie zakończyć i w tej chwili oczywiście robimy, wykonujemy robotę Roboty, które są w naszym zakresie wynikającym z umowy między, konsorcyjnej między Kornasem a firmą Blue Point, czyli de facto my robimy technologię uzdatniania wody basenowej, lodowisko i robimy uszczelnienie niecek basenowych. Także to, to wszystko w tej chwili oczywiście wykonujemy tę pracę, dlatego że chcemy tę, tą swoją pracę zakończyć bezwzględnie przed zimą.
Wiceprezydent Kądziołka pytany przez dziennikarzy o konsekwencje personalne wobec urzędników odpowiadających za inwestycje unikał jednoznacznych odpowiedzi.
Nieraz czasami jest tak, że patrzymy termin trzy, cztery, pięć miesięcy i patrzymy, że termin ukończenie, ukończenie pracy, ale wychodzi nieraz sytuacje takie, które są, które nie były do przewidzenia i między innymi ta sytuacja też była nie do przewidzenia.
W tym przypadku, by stwierdzić, że inwestycja jest w fatalnym stanie, a terminy nie będą dotrzymane, nie trzeba było ani szklanej kuli, ani jasnowidza. Czwarty termin oddania kąpieliska do użytku, nieopłaceni podwykonawcy, brak znaczących postępów na budowie. Tak wygląda sytuacja Arkonki. Co dalej, to pokaże czas. Wizja jazdy na łyżwach zimą i pływania w pięknym basenie latem oddala się od nas coraz bardziej.